Bonjour mes amis, dzisiaj zrobimy kawałek dobrej wołowiny z rusztu, czyli zrobimy rib eye z grilla. Oglądaj dalej. O, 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 o. Jak zauważyliście, to ja ostatnio e, dałem dużo materiałów w ogóle z Afryki, który nagrywałem jakieś pięć lat temu. Dlatego, że to było szczególne dla mnie e, ciężkie czasy izolacyjne. E, po prostu musiałem zostać we Francji. No ale wracamy do gotowania. Wracamy do gotowania, e, że mamy piękną pogodę na zewnątrz, to będę się starał właśnie zrobić dużo rzeczy właśnie z rusztu i z grilla. E, czyli e, sezon e, właśnie na ognisko jest e, zapalony. Dzisiaj zrobimy rib eye, czyli fajne mięso, fajny antrykot właśnie wołowego. E, zaraz rozpalę, dużo żaru zrobię i wrócimy do gotowania. Prawie cały żar już mam wypełniony. Potrzebuję teraz rozgrzać bardzo mocną kratę, której dobrze musi być umytą wcześniej. Pamiętajcie o tym. O, idealne. No i oto piękne mięso wołowe, czyli właśnie mamy tutaj antrykot. Rib eye to jest właśnie, we Francji nazywamy to orzech antrykot, dlatego że to jest właśnie część między żeberkami, który po prostu ma taki duży, okrągły kawałek orzechu mięsa. Czyli mamy tutaj styl angielski krojenia. Nie zrobię zbyt wiele z nim. Ja chcę wam po prostu pokazać sposób, jak właśnie go grillować. Mam tutaj jeden rib eye, który waży około powiedzmy sześćset pięćdziesiąt gram razem z kością. Czyli widzicie, dobrze jest to trybowane. Ruszt jest bardzo już nagrzany. Dobrze mamy odciśnione kratę od grilla. I cóż, dajemy dużo sól. Ludzie myślą, że nie wolno dodawać sól do mięsa wołowe, bo będzie się robiło właśnie twardawą. Ja wiele, wiele, wiele razy mówiłem, że mięso wołowe należy właśnie solić na początku. Jak to położymy właśnie na rozgrzaną kratę od grilla, to spowoduje, że będziemy mieć taką skorupkę, coś, które będzie powodowało, że będziemy mieć ścięte mięso na zewnątrz i wszystkie soki będą w środku. Z kolei nie dodaj pieprz, bo pieprz, tak jak wiele razy mówiłem, się przepala w trakcie właśnie smażenia, pieczenia czy grillowania. Jedziemy ze solą. Możesz używać fleur de sel, na przykład kwiat soli. I mamy sporo sól, widzisz, żeby ten podsmak słony, zgrillowany będzie naprawdę pyszny. Czyli odwracamy w drugą stronę, robimy identycznie to samo. No i na pewno ktoś mi napisze pod spodem w komentarzu, nie wolno solić mięso wołowe. No dobrze, no to nie wolno, ale tak i tak to zrobię.
Bo lubię ten podsmak, tą skorupkę taką zgrillowaną i taką słoną. Dobrze, jak już dodałem sól, to dopiero teraz mogę dodawać właśnie tłuszcz. To jest bardzo ważne, żebyś dodawał dosyć dużo tłuszczu. Wtedy będziemy mieć piękny znak kraty na mięsie. I pamiętaj o tym, że mięso wołowe w trakcie właśnie grillowania, jak się to będzie z rusztu, z grilla, ogólnie odwracamy tylko dwa razy. Op. Jedna strona smarowana, druga strona to samo. Jak stawiamy coś na grillu czy w piecu, warto zapamiętać, że pół godziny wcześniej wyciągamy mięso, żeby doszło właśnie do temperatury pokojową. Wtedy będzie wiele, wiele łatwiej, żeby właśnie uzyskać dokładnie stan smażenia, jak potrzebujemy. Krata jest bardzo mocno rozgrzana. Możemy delikatnie jeszcze ją właśnie odczyścić. To jest bardzo ważne, pamiętaj o tym. Krata musi być bardzo mocno rozgrzana i musi być dokładnie umyta. I mamy natłuszczony, osolony kawałek mięsa, który wyląduje na coś bardzo gorącego. Słyszysz to? Uwielbiam ten dźwięk. Ach. I czas grillowania oczywiście zależy, jak duży masz kawałek mięsa. Najlepiej, żeby się nauczyć dobrze e, właśnie smażyć mięso wołowe, to jest używać termometr. My posprawdzamy nie e, dzięki właśnie termometr, tylko dzięki właśnie palców. Smażymy mięso w takim sposobem jakiś powiedzmy trzy do czterech minut. Dwie i pół minuty minęło, nie dotknąłem w ogóle całość. Dopiero teraz odwracam. Op. Widzisz piękne, ścięte mięso, wysuszone z zewnątrz. O. Usmażyłem w sumie mięso jakieś powiedzmy pięć minut, dwie i pół minuty z każdej strony. Teraz obstawiam mięso. I to obowiązkowo zawsze musisz to robić. To znaczy, że mięso musi teraz odpocząć. Musisz liczyć jedną trzecią czas smażenia na odpoczynek mięsa. To powoduje, że mięso się rozluzuje. To znaczy, że wszędzie po prostu soki będą doprowadzone do mięsa. I dziś w międzyczasie mam tutaj prosty zrobimy garni. Mam pomidorek koktajlowy. Dodam jeszcze troszeczkę soli na to i tu będzie mój dodatek właśnie do mięsa. Do takiego dobrego steka to wystarczy po prostu dobrej e, oliwy, troszeczkę musztardy jeszcze do tego. Oczywiście mogłem zrobić sos na, na bazie na przykład roquefortu, śmietany, białe wino, sos pieprzowy, e, masło na przykład e, smakowe. Znajdziesz właśnie tutaj link na masło smakowe. Czyli poczekam, ale obowiązkowo musisz to przykrywać, żeby mięso odpoczywał. To znaczy, że musisz liczyć jedną trzecią czasu smażenia na odpoczynek. Czyli jakieś powiedzmy Dwie minuty, poczeka. Mięso odpoczęło, możemy teraz to przekroić. Łapiemy za kość, idziemy wzdłuż żebra. Czasami rib eye jest serwowany też właśnie bez kości. Ja uwielbiam to smażyć z kościem, bo wtedy to mam prawdziwy taki fajny podsmak. Już nie mogę się doczekać, żeby właśnie to zjeść. Oczywiście ten kawałek to dodajemy po prostu mięsnego żerca, żeby delikatnie sobie przegryźć. Drugi kawałek tak samo łapiemy i idziemy wzdłuż właśnie kość. Mięso weszło idealne, soczyste. Zobacz, mam medium rare, czyli troszeczkę wyżej jestem właśnie niż krwistego. Do tego tylko dobrą musztardą. I cóż, mm, uwielbiam taki przepis. Do tego jeszcze dzisiaj pomidor, ale mogło być to pieczarki, cukinii, bakłażan. Mm. Jestem niezły, bo zapomniałem dodać pieprz. Bo dopiero teraz dodaje się pieprz. <laughs> Zapomniałem kompletnie. Czyli pieprz dodajemy i nasz rib eye jest przygotowany. Czyli miłego grillowania, gotowania. I do zobaczenia za tydzień, bo teraz e, przypominam, wracamy po prostu do normalnego gotowania. Nie będą już podróże po Afryki. Smacznego. Pa!